Ucieczka wprowadziła pewien element speedrunnerski. W ciągu godziny musisz niszczyć bazy piglinów, odblokowywać nowe jednostki i z ich pomocą rozwalić bossa bastionu. Taka porażka, no trochę czasu marnuje, także dzisiaj pokażę wam, jak to przejść. Oczywiście liczymy się tutaj z czasem, także najważniejszy jest dobór jednostek. Ratowanie takich mobków jak Mossy Golem czy pierwszy z cegieł, no może nie być zbyt opłacalne. Tak naprawdę można by było po prostu blokować jedną jednostkę, iść od razu na bossa i zakończyć to w piętnaście minut, ale mamy tutaj takie dwie kluczowe jednostki. Po pierwsze, creepery. Są one więzione w małej bazie hordy łowców, wystarczy po prostu stworzyć dużo cobblestone golemów i od razu lecieć na portal, on padnie naprawdę bardzo szybko. Po drugie, szkielety. Tu już to będzie troszkę trudniejsze, bo one są w hordzie zarodników. Nie można tak po prostu sobie do tego portalu przebiec. Ale jest na to również bardzo prosta taktyka. Są nether spreadery, czyli te takie struktury rozsiewające netherrack, tak naprawdę one tego nie rozsiewają, ale według fabuły tak. Jak je rozwalicie, to kawałek ziemi się uzdrawia i możecie tam postawić aleje, żeby zbierały netherrack dookoła, żeby leczyły więcej ziemi. Dzięki temu możecie stawiać struktury. Po co wam struktury? No cóż, cel jest taki, żeby na samej górze postawić spawner i tam przywołać wszystkie jednostki jednocześnie. Jakby spawnujesz je na dole, a na górze je po prostu przywołujesz. Możecie do tego wykorzystać rampy, to jest akurat jedyna struktura, którą można na tym netherracku stawiać, a jeżeli macie żuka, to możecie sobie stawiać jakieś wieżyczki czy mury i po prostu sobie hopsać. Ta pierwsza metoda jest łatwiejsza, ale może być trochę bardziej kosztowna. Żuka tak czy siak będziecie musieli znaleźć, on będzie później niezbędny. Na szczęście jest go bardzo łatwo znaleźć, on jest wszędzie w dżunglach i w lasach, praktycznie na każdym kroku, także tu nie ma co się martwić, że trzeba będzie go szukać. No więc jeżeli jesteście sprawni, to to odblokowanie jednostek nie zajmie wam dłużej niż dziesięć minut. I tak właściwie już możecie lecieć na bossa. Aczkolwiek jeżeli jeszcze macie jakieś obawy, to możecie sobie odblokować pierwszego z dębu, diorytu i kamienia. No tego z cegieł to tam się nie opłaca. A szczerze, z kamienia jest upierdliwy. Naprawdę, jeżeli mu nie wydasz rozkazu takiego bezpośredniego, żeby się skupił na jednym celu, to będzie cały czas walił mury. Także trzeba być taką jego niańką i mu na każdym kroku mówić: weź rozwal to, weź rozwal to i przestań walić te mury. Jeśli chodzi o surowce, to oczywiście zbierajcie kamień i drewno po drodze. Może wam się przydać w jakichś większych ilościach, szczególnie jeżeli będziecie atakować kilka baz. No i jest jeszcze lapis w skrzyniach wioskowych, także jeżeli macie mało lapisu, to po prostu się tepnijcie do wioski i otwórzcie skrzynię. No więc tak, kiedy będziecie gotowi, ruszacie na ostatnią bazę i całą pomijacie. Znajdujecie jeden nether spreader, rozwalacie go, usuwacie netherrack, przechodzicie przez mury, usuwacie netherrack tak, żeby było miejsce przy bossie, tam stawiacie spawner i przywołujecie wszystkie jednostki do siebie. Cała baza pomijana. Nic tam nie rozwalacie, tylko jeden nether spreader i od razu do bossa.
No i tak, jeżeli wcześniej głupio nie marnowaliście węgla i diamentów, to ten boss pójdzie naprawdę bardzo, bardzo szybko. Za dwieście pięćdziesiąt węgla jesteście w stanie zrobić tyle creeperów, że zdaje mu ponad trzy czwarte życia. Chłop otrzymuje tam chyba trzy czy cztery razy większe obrażenia od wybuchów. Jednak cztery razy mniejsze obrażenia od ataków dystansowych, także wieżyczki, creepery i pierwszy z dębu aż tak dużo mu nie zrobią. Natomiast szkielety to jest bardzo bezpieczna opcja. Możecie go obudować murami i wieżyczkami i szkielety będą po prostu strzelać przez te mury. Ty możesz zadawać obrażenia jemu, on, no, miałby problem, żeby przebić się przez te mury, a nawet jak się przebije, no to halo, postawisz kolejne. Tylko pamiętajcie, że on ma taki jeden atak, że strzela w jednostki, bezpośrednio w jednostki, ignoruje wszystkie struktury i wali po prostu w jednostki, także między nim a twoimi jednostkami musi być jakiś mur, żeby ten pocisk zatrzymać. W opisie znajdziecie link do filmu, w którym rozwaliłem gościa w osiem minut, wykorzystując creepery i cobblestone golemy. Również wkrótce wrzucę odcinek, w którym w piętnaście minut rozwaliłem go, odblokowując tylko szkielety. I kiedy go wrzucę, to też dodam ten link do opisu. Także tak, no tak właściwie to by było na tyle. Powodzenia, do zobaczenia i siemka.